Przez generała Rozwadowskiego, przez dowódcę pierwszej armii 20 roku, Ossów, w krwawych starciach wpadają do wysuniętego okopu. Ruszają pod czerwonymi sztandarami, próbując dopaść również do głównych pozycji polskich. Ale ten atak został przez Polaków trzymających się na warszawskim przyczółku. Utracono jeden z okopów, ale natychmiast kolejne pułki ochotników warszawskiej młodzieży, kwiatu pokolenia rodzonego na początku XX wieku, ruszają do kontrataku. Zdobyć złoto. Hej, orle biały. Bolszewickiej. Październik 1918 roku, a zatem w czasie, gdy kolejne polskie formacje wojskowe tworzone były już na ziemiach dawnej Rzeczypospolitej, na terenie Imperium Carskiego dochodzi do przewrotu. Rewolucjają się pierwsze oddziały czerwonoarmistów. Bolszewicy początkowo muszą uporać się. Polacy zajmują Kijów. Ale szczęście trwa bardziej niebezpieczna, a straty coraz bardziej dotkliwe. Jeden z głównych dowódców Wojska Polskiego, generał Stanisław Szeptycki, pisał po niej granicy. Wojsko po kilkadziesiąt kilometrów parło na zachód pod naporem sił bolszewickich. Józef Piłsudski, dotychczas odnoszący kolejne sukcesy, zdawał się przeżywać kryzys.
Nie pokoju za wszelką cenę.
Załamanie.
Gdyby zaszła potrzeba, musimy.
Tymczasem pod Warszawę zbliżać zaczęli się bolszewicy.
7 lipca sformowano Armię Ochotniczą, a wkrótce, w ostatnich dniach tego miesiąca, na wschodnich przedpolach stolicy Polski znalazły się czołówki armii bolszewickiej. Początkowo awangarda armii bolszewickiej wycofuje się pod ogniem już na pierwszej linii obrony. Czy wytrzymamy? Do pozycji polskich, pozycji polskich przeciwników. Pierwszy ogień z okopów sprawia powstrzymanie kozackiej szarży. Tym niemniej nie jest on jeszcze bardzo skuteczny. Nie sprawia poważnych strat w szykach bolszewickich. Bolszewicka kawaleria wciąż krąży na polskim przedpolu i rozpoznaje siły przeciwnika, a gońcy podają rozkazy na tyły, do dowództwa. Starają się ustalić, jak liczny i jak dobrze uzbrojony jest pododdział polski na pozycjach, do których właśnie podeszła kawaleria. Tymczasem na tyłach wojsk polskich do kontrataku kierowane są pododdziały polskiej kawalerii. Ci słynni ułani, którzy walczyli i przelewali swoją krew za wolność i niepodległość Polski już w czasie I wojny światowej. W szeregach Legionów Polskich dowodzonych przez Józefa Piłsudskiego, ale również w szeregach formacji tworzonych w armii rosyjskiej, czy wreszcie na Dalekim Zachodzie, gdzie powstał najpierw Legion Bajończyków, a następnie tak zwana Błękitna Armia generała Hallera. Polska szarża, polska kawaleria rusza do kontrataku i spędza pododdziały bolszewickie z warszawskiego przedmościa. Z przyczółku, na którym zaplanowana została wierna i dzielna obrona polskiej stolicy.
W stronę sił bolszewickich. Drodzy Państwo, w Warszawie zdobyć złoto kosztowności, wyposażenia, a zatem z wytrwałością wgryzają się ogniem artylerii w polskie pozycje. Kolejne salwy dział zbliżają się coraz bardziej do okopów zajmowanych przez polską piechotę na pierwszej linii obrony Warszawy. A do bolszewickiej awangardy podciągają kolejne pododdziały. Wojska polskie przegrupowują się w okopach i przygotowują do odparcia kolejnego ataku bolszewików. Tym razem zdaje się, że będzie to atak przeprowadzony znacznie większymi siłami.
Chmurki będą. Uważaj, uważaj. Chmurki! Chmurki są tutaj. Mamy tu takie chmurki ruszające. Ruszające chmurki to szaleństwo.
Zwróćcie, drodzy Państwo, uwagę na działo rosyjskie, ten działon, który stara się wstrzelać w polską pozycję. Drodzy Państwo, rok 1920 to czas, gdy po obu stronach mieliśmy do czynienia z niezwykłą różnorodnością uzbrojenia, wyposażenia i umundurowania. Po stronie bolszewickiej było to oczywiście przede wszystkim uzbrojenie i mundury przejęte po armii carskiej. Bolszewicy oczywiście korzystali ze znaków charakterystycznych, z emblematów w czerwonej barwie. Natomiast po stronie Wojska Polskiego już teraz, patrząc na te przygotowane do obrony okopy na pierwszej linii, możemy dostrzec różnorodność barw mundurów, różnorodność hełmów, nakryć głowy i broni, bo przecież przedpola Warszawy bronili Polacy na odcinku całego tego frontu walczącego z bolszewikami. Bronili Polacy, którzy dysponowali uzbrojeniem, wyposażeniem i umundurowaniem zarówno z armii pruskiej, austriackiej, francuskiej, z transportów brytyjskich i amerykańskich oraz z tego, co na ziemiach polskich pozostało po...
Spójrzcie, drodzy Państwo, jak na naszych oczach rozwijają się tyraliery piechoty polskiej, kierując swoje czoło na pozycje bolszewickie. Dowódcy przedpola Warszawy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, jak istotny jest Ossów, jak istotny jest ten odcinek frontu pomiędzy Radzyminem i Wołominem. Jak ważna jest droga komunikacyjna z Leśniakowizny na Ossów. To tu właśnie 13-14 sierpnia 1920 roku toczyły się krwawe walki. Po stronie polskiej 11. i 8. Dywizja Piechoty. Z jednej strony doświadczeni, ostrzelani, ale zmęczeni też, zmęczeni ciągłym odwrotem doświadczeni żołnierze, stawiający czoła bolszewikom od wielu lat, ale też i młodzież, harcerze, licealiści, akademicy, wśród których w czarnej sutannie ich kapelan, ksiądz Ignacy Skorupka, błogosławiący. Drodzy Państwo, wspomniałem o tym. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że do głównych sił bolszewickich podciągnięte zostało wsparcie w postaci karabinu maszynowego. Słynne Maksimy siały seriami ognia. A tutaj możemy przyjrzeć się jeszcze znanej, zwłaszcza z szeregów pierwszej konarmii Budionnego, taczance. To karabin maszynowy osadzony na wozie o napędzie konnym, który stawał naprzeciwko pozycji przeciwnika i wspierał ogniem broni maszynowej natarcie swojej piechoty bądź kawalerii. Broń, której niezwykle bali się Polacy. Broń, która naszym żołnierzom zadała w 1920 roku ogromne straty. Drodzy Państwo, trwa atak bolszewicki, a my przypatrujemy się tym razem rozwiniętej tyralierze Armii Czerwonej, którą odpierają Polacy w okopach na pierwszej i drugiej linii obrony Warszawy, na warszawskim przedpolu. Bronią tej pozycji, tak jak uczą ich tradycje polskiego oręża, nie szczędząc krwi i honoru. Pozycję.
Bojcy, czerwonoarmiejcy wpadają do wysuniętego okopu. Ruszają pod czerwonymi sztandarami, próbując dopaść również do głównych pozycji polskich. Ale ten atak został powstrzymany przez Polaków trzymających się na warszawskim przyczółku. Utracono jeden z okopów, ale natychmiast kolejne pułki ochotników warszawskiej młodzieży, kwiatu pokolenia rodzonego na początku XX wieku ruszają do kontrataku i odzyskują utraconą pozycję. Część bolszewików trafia do niewoli, inni zostają wybici na miejscu. Tymczasem lewe skrzydło wojsk polskich również rusza do kontrataku. Spójrzcie, drodzy Państwo, jak przez te wybite szeregi bolszewickiej tyraliery, która próbuje zerwać się do odwrotu, ruszają kolejne pododdziały polskie. Ruszają, odzyskując utraconą uprzednio pozycję pod Ossowem. A Polacy wspierani są pociskami artylerii, podciągniętej tutaj baterii i działonu 8. Pułku Artylerii Polowej. Kolejnych słynnych Polaków. Całością kontrataku z odwagą i uwagą zawiaduje pułkownik Burchard Bukacki, doświadczony legionowy oficer. Zbiera zagubionych w polu żołnierzy ochotników z 221, 236 pułków. Zbiera też tych starszych, bardziej ostrzelonych, ale zmęczonych, wykrwawionych i nieco wciąż zdezorientowanych. Mówi im: pokażcie tym młodym chłopcom, pokażcie waszym synom, waszym młodszym braciom, czym jest wspierani kolejnymi tyłowymi oddziałami. Rozkazy wydawane w sztabie przez generała Rozwadowskiego, przez dowódcę pierwszej armii generała Latinika, przez generała Hallera, dowódcę frontu, przynoszą oczekiwane rezultaty. 14 i następnie 15 sierpnia 1920 roku Ossów w krwawych starciach zostaje odbity. Walki te niosą z sobą wiele bohaterskich nazwisk. My dzisiaj zwykliśmy pamiętać tych najważniejszych, tych, którzy dowodzili pułkami, dywizjami, tych, którzy do boju prowadzili całe armie, realizując koncepcję uderzeń i wielkie manewry.
Ale pamiętajmy, że na polach, na przedpolach Warszawy zginęło setki. Mówił do kwiatu warszawskiej młodzieży z pułku, którego był kapelanem. Chłopcy, to w was, w waszych rękach i w waszych sercach. I tak oto Ossów został odzyskany. Pod Ossowem bolszewicy stracili około 600 zabitych i rannych. Straty po stronie polskiej były podobne. Wspomnijmy chwilą ciszy tych, którzy oddali wtedy życie. Warszawską, ale przyniosły też ogromne straty po stronie polskiej pokojowej. I z tą pieśnią na ustach, drodzy Państwo, ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Ojczyznę, którą opatrzność boska w tym cudzie nad Wisłą raczyła nam wrócić. Z tą pieśnią na ustach maszerują przed nami symbolicznie zwycięzcy spod Ossowa, spod Radzynia, spod Wołomina, z nad Wkry i Wieprza. A my, drodzy Państwo, uczcijmy ich słynnymi żurawiejkami.